Cześć, witam serdecznie w moim podcaście Prosto z Serca. Ja mam na imię Inga i jestem Waszą prowadzącą. Zapraszam na luźne rozmowy o duchowości, zdrowiu, jedzeniu, holistycznym podejściu do życia, manifestacji i kreowaniu życia w obfitości i nowym świecie pięć D. Czas poruszyć i otworzyć nasze serca. Jesteś gotowy? To zaczynamy. Serdecznie zapraszam. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek dedykuję Oli, która prawdopodobnie będzie dzisiaj słuchała tego odcinka w Szwecji. Serdecznie Cię pozdrawiam. Ostatnio miałyśmy wspólną podróż do Krakowa i cieszę się, że udało nam się bliżej poznać. Dzisiaj odcinek jest dla Ciebie. <laughs> A w dzisiejszym odcinku będziemy mówić, no właśnie, czym jest ten wellness? Czym jest samorozwój? Będzie też o odwadze, będzie o tym, co nas trzyma w miejscu, będzie <laughs> o tym, że ten samorozwój często nie jest cukierkowy, tylko wiąże się z jakimiś ciężkimi przeżyciami, ale to wszystko jest okej, bo to jest um, ta nasza w jakiś sposób droga do wolności i do takiego naszego życia, którego um, upragnionego, którego sobie życzymy. No i zacznę od tego właśnie, że no dla mnie wrzesień był i początek października był um, okresem bardzo dużych transformacji, bardzo dużo się działo i doszłam właśnie do takich <laughs> przemyśleń, którymi chciałam się podzielić. A te przemyślenia właśnie są następujące. Um, I od tego dzisiaj bym chciała zacząć. No właśnie, czym jest ten wellness i czym jest samorozwój? I co dokładnie nas pcha do przodu? Ponieważ mam wrażenie, że jest taka wizja tego, że często, zwłaszcza oglądając osobę na Instagramie, mamy takie poczucie, że um, wszystko płynie tak super lekko, że jest ładnie, lekko i przyjemnie. Jest dużo różnych kont, które pokazują o manifestacje, um, jakie można mieć piękne życie wymarzone. My to oglądamy, chłoniemy i często nie widzimy tej drugiej strony medalu, mianowicie co dokładnie się działo za kulisami, że tak powiem, w tej drodze do sukcesu. I często właśnie już słuchając jakichś podcastów czy ludzi, którzy opowiadają, co dokładnie się tam działo, lub nawet w personalnych historiach, tutaj mówię o moim osobistym doświadczeniu, wiemy, że ta droga do sukcesu, do wymarzonego życia, ona nie jest taka, wiecie, ten, ten progres nie jest taki liniowy. A mówię to w celu następującym, <laughs> żeby w momencie, kiedy ktoś przeżywa gorszy okres lub ma momenty zwątpienia lub przechodzi przez jakieś takie właśnie um, cięższe doświadczenia, y- To chcę właśnie powiedzieć o tym, że one często po prostu są naszym kolejnym krokiem w tym samorozwoju do zdobycia czegoś. I to jest po coś. I to ma nas czegoś nauczyć. Jak bardzo w danej chwili nie chcemy do ko- do końca tego słuchać. I to jest dla nas. To nie dzieje się przeciwko nam, to jest dla nas. I to jest coś, co ma nas przybliżyć do tego, nazwijmy to w cudzysłowie, celu, do którego zmierzamy. Bo ten cel to jest właśnie też kolejna rzecz, nie jest jakiś jeden punkt, to jest miejsce, w którym my jesteśmy, osobowość, w którą się stajemy, która po prostu ma, inaczej się zachowuje, w inny sposób myśli. I żeby dotrzeć do, tej, do tego punktu, potrzebujemy bardziej takiej holistycznej zmiany na wielu płaszczyznach. No i właśnie, no to czym jest ten wellness i samorozwój? Bo to, od czego zaczęłam, czyli to, że często mamy taką wizję tego, że to jest właśnie takie cukierkowe, lekkie i to jest taki linearny, linearna droga do góry. No właśnie, ale tak nie jest. Ja już jakiś czas temu, lata temu, zobaczyłam to jako po prostu taka sinusoida, która ma tendencję zwyżkową, jako taka fala, gdzie mamy te nasze góry i dołki, powiedzmy, a raczej po prostu ta nasza rzeczywistość musi w jakiś sposób się uplasować. I to nie jest linearny wzrost. Może to też wyglądać dla niektórych jak takie schodki, że robimy ten krok do góry i jest płasko, krok do góry i jest płasko. W każdym bądź razie często te momenty właśnie takie, kiedy mówię o tym góra-dół, góra-dół, w tym są nasze ciężkie przeżycia i emocje. Jesteśmy ludźmi i nasze emocje pomagają nam ogarnąć naszą rzeczywistość, <laughs> nawigować w tej rzeczywistości i są naszym barometrem tego, co z jakiejś głębi przychodzi do nas, ma nam pokazywać, czy to nam służy, czy nie służy, jak się z tym czujemy. I uważam, że to jest ważne, żeby też mówić o tym, że dla wielu ludzi, dla większości z nas pokazują się też jakieś, nazwę to, cięższe emocje. Czy smutek, czy cierpienie, czy poczucie straty. No właśnie, bo ten samorozwój i ta manifestacja tego wymarzonego życia, wiadomo, że fajnie jest iść w jakimś kierunku i oczywiście cały czas głęboko wierzę i o tym mówię, że i zachęcam ludzi do sięgania po swoje marzenia, po sięgania wyżej, po pójście po to, co, co nam w duszy gra i to, czego głęboko pragniemy, bo to jest dla nas kierunek. Każdy ma swój, każdy ma swoje marzenia. To jest coś, co przychodzi do nas właśnie z tej głębi, z poziomu duszy, no i tam odnajdujemy spełnienie i to jest bez wątpienia. Natomiast właśnie sięgając po to, <laughs> często się dzieją rzeczy, mam wrażenie, że jest taka wizja tego, że ta droga jest taka dobra, tu coś zrobię, mm, tu poafirmuję, tutaj coś będzie i wszystko będzie takie fajne i cukierkowe. Natomiast w rzeczywistości okazuje się, że no właśnie, często nie jest tak cukierkowo. Ja to nazywam piękną destrukcją, gdzie nasza rzeczywistość musi się dostosować do tego nowego, wymarzonego ja. I często ta, te nasze marzenia, to co powiedziałam, one pochodzą z naszej głębi. To jest właśnie czy z poziomu duszy, czy z jakiegoś naszego takiego, mm, z naszej nadświadomości, z naszego wyższego ja. I tam nie ma lub jest bardzo mało ego. I w tej naszej podróży <laughs> często musimy właśnie zdejmować kolejne płaty. Można to nazwać ego, można to nazwać czymś, co jakąś naszą taką tożsamością, którą stworzyliśmy. No właśnie, ale czy my jesteśmy tą tożsamością, czy my ją stworzyliśmy? Ja głęboko wierzę, że my ją stworzyliśmy w jakiś sposób. Może była ona nam nadana, ale ostatecznie, no właśnie, czy my nią w pełni jesteśmy? Co dokładnie mam na myśli? To są takie warstwy, które sama dopiero ostatnio zobaczyłam przy sobie. Takie warstwy siebie, takie o właśnie jak ja siebie postrzegam, jak ja chcę być postrzegana, które uznałam, że, które dopiero zobaczyłam, właściwie nie uznałam, jak w jakiś sposób są ograniczające i jak właśnie to jest ta moja lekcja życiowa, żeby je zdjąć. I mam tutaj na myśli wszystkie nasze takie tożsamości, no właśnie, kim my tak naprawdę jesteśmy. Kim ja jestem naprawdę tak wnętrzu i co ja chcę robić versus jakie łatki sobie przykleiłam, z czym chcę się uosabiać, co tak naprawdę, czy ja tym jestem, czy ja po prostu chcę tym być, na takiej zasadzie, że to łechta moje ego, że to łechta moje poczucie własnej wartości, więc będę sobie właśnie siedziała w tych łatkach.
I kiedy próbujemy siedzieć w tych <laughs> łatkach i w takich, e, w naszym poczuciu tożsamości, czyli że na przykład ja jestem osobą, nie wiem, hmm, pokazuje mi się wizja takiej osoby, która jest e, na przykład kobiety, która siedzi w korporacji i dobrze zarabia. No i wtedy mamy taką łatkę, no dobrze, jak dobrze zarabiam, to jeżdżę jakimś autem, to mam jakiś styl życia. No i trzymamy się tej łatki, trzymamy się takiej wizji, że no właśnie ja jestem taka, a nie inna. Hmm. Albo może, um, wiecie, jest tyle osobowości, ty, ty, tyle różnych tożsamości i to są często takie właśnie um, <laughs> diabeł tkwi w szczegółach, w takich drobnych rzeczach, na przykład, um, czy ja nigdy się nie poddaję, czy to jest właśnie moja taka iluzja kontroli. Tego typu rzeczy, tak? Jak ja o sobie mówię i jak siebie postrzegam. I co mi to robi? Ale właśnie dla mojego ego, a nie dla mnie, dla mojego samorozwoju. I rzeczywistość jest taka, że my często próbujemy kontrolować, aby utrzymać tą wizję, utrzymać tą tożsamość i tkwimy w tym samym. Mm, boimy się wyjść ze strefy komfortu. Natomiast w momencie, kiedy jesteśmy gotowi porzucić te łatki, mówimy wszechświatowi, okej, dobra, idę do innego punktu, idę do, um, w kierunku moich marzeń, jestem gotowa się pozbyć, ale <laughs> do końca, rzucając takie wyzwanie dla siebie, często nie wiemy w ogóle, co tak naprawdę będzie dokładnie odpadało. No bo przecież gdyby to było uświadomione, to by było takie proste, pikuś, co nie? I wiecie, kiedy dokładnie rzucimy takie hasło, że okej, idę w dane miejsce, jestem gotowa żyć w prawdzie, to zaczną się obnażać naprawdę takie mocne kawałki nas. No i to jest takie głębokie spotkanie ze sobą. To wymaga też dużej odwagi. No i właśnie pojawia się wtedy ten koncept, który już przed chwilą po, poruszyłam. Mianowicie piękna destrukcja. Czym ona jest dokładnie? To jest właśnie ten koncept, że ten nasz świat i ta tożsamość, którą stworzyliśmy, ona musi się dostosować do naszego nowego ja, do nowej rzeczywistości, do tego w kierunku, w którym jesteśmy. I żeby to się wydarzyło, musi dosłownie coś się rozpaść. Musimy odpuścić stare kawałki. Z perspektywy takiej głębszej, no właśnie, czy to jest jakby rozpaść się, czy to jest negatywne? Z takiej perspektywy, wiecie, wyższej, <laughs> to mam takie poczucie, no nie, no zajebiście, idziemy w kierunku prawdy, idziemy w kierunku autentyczności, obnażamy jakieś nasze, mm, nasze takie właśnie łatki ego, obnażamy taką, rozkładamy tą cebulę, tak? Kolejne plastry te takie warstwy zewnętrzne, żeby zobaczyć, co jest u sedna, co jest, co jest naszą prawdą, kim tak naprawdę jesteśmy, poznajemy siebie. No ale w tym procesie, tak po ludzku, co dokładnie się dzieje na ziemi, no nie? Po ludzku dzieje się to, że często coś się wykoleja, że często coś tracimy, że często coś się musi rozpaść, żeby zbudować, musi odejść stare, żeby przyszło nowe. W momencie, kiedy odchodzi stare, tak po ludzku przychodzą naturalne emocje, przychodzi smutek, przychodzi, często może przychodzić strach, przychodzi nawet poczucie takiego cierpienia, żałoba, opłakiwanie, że coś starego odchodzi. I to wszystko jest okej, bo w momencie, kiedy nie przywiązujemy się do tych emocji, tylko dajemy im przepłynąć, one w stanie są zamienić się w coś nowego, w coś pozytywnego. Emocje to jest emotion, energy in motion. Um, energii, energia nigdy nie znika, energia się transformuje, ona się przemienia. I nasze emocje są niczym innym jak jakimś właśnie takim, powiedzmy, ładunkiem energetycznym, które się ma możliwość przemienić w coś innego. I teraz pytanie, jeżeli my kurczowo się trzymamy czegoś i nie pozwalamy odejść, no właśnie, to tworzymy sami taki po prostu <laughs> takie, bym powiedziała, to energetyczne zatwardzenie, że trzymamy się w danym punkcie, który nam nie służy, ale tak kurczowo się trzymamy, bo nie umiemy się odpuścić. Kontrola to jest iluzja. Jest iluzja kontroli. Ta nasza droga, jeżeli rzucimy, rzuciliśmy to hasło chęci transformacji i przemiany, my jesteśmy w tym procesie, to się naturalnie dzieje. Im bardziej będziemy się kurczowo trzymać scenariuszu w głowie idei, jak to miało być, że już miało być za chwilę cukierkowo, tym efekt tak naprawdę, no właśnie sami tworzymy to, to takie zatrzymanie, zatwardzenie i po prostu nie możemy pójść dalej. Przepraszam, ale <laughs> mi to totalnie przyszło, <laughs> więc możemy się wspólnie pośmiać. Ale tak jest. Kurczowo się trzymamy. Ja byłam mistrzynią kontroli i próby właśnie kontrolowania wszystkiego. Odpuszczanie tego było największą lekcją ever i ona cały czas trwa. I pojawiają się nowe, nowe aspekty, nowe poziomy zrozumienia tego.
I w tym całym procesie, no właśnie, my musimy, no właśnie nic nie musimy, ale im szybciej się poddamy i zaufamy i będziemy mieć takie poczucie, że dajemy się ponieść temu nurtowi rzeki przemiany, wierząc, że to wszystko prowadzi do tego celu, do tego, który sobie, do tego właśnie życia w prawdzie. Bo wiecie, co to oznacza? Mogą się wykoleić takie rzeczy, jak na przykład, kiedy chcemy stworzyć prawdziwą relację, to nagle ujrzymy prawdę, jak to, w czym jesteśmy, nasza relacja obecna, jakie miała w, w swoim, w, w swojej całej cudowności, skomplikowaności <laughs> jakieś e, wyzwania, w czym tak naprawdę jesteśmy, jaki jest nasz prawdziwy stan tej, tego związku. Co, czy chce, jeżeli chcemy tworzyć prawdziwą relację, taką opartą właśnie na stuprocentowej prawdzie, która mi służy jako jednostce na przykład, dla każdego to może być coś innego, tak? No to jak, jak ta relacja ma wyglądać? No i może właśnie coś musi się bardzo zmienić, czasem drastycz, drastycznie. To jest ta piękna destrukcja. I tak jest w różnych aspektach naszego życia. Moja natura naturalnie zawsze była taka, że ciągnęła mnie w kierunku poszukiwania siebie, prawdy i to jest właśnie dla mnie ten samorozwój, to jest ten wellness, to jest dbanie o siebie od ciała, od umysłu, po naszą głębię, po naszą tak zwaną duszę. I to zawsze było szukanie właśnie tego czegoś więcej, niezależnie co, że tak powiem, spotyka mnie po drodze. A ten rok był prawdziwym rollercoasterem. I to, w czym ja personalnie byłam bardzo pchana, to właśnie do odkrycia i połączenia się i zadania sobie pytania właśnie, jaka jest moja autentyczność? W czym ja tak naprawdę stoję? Jakie jest mo- moje poczucie własnej wartości w tym, kim ja jestem? Nie w tych nakładkach zewnętrznych, które sobie bierzemy i wybieramy i które tworzymy i tą iluzję taką, jak nas ludzie postrzegają, jak jesteśmy, ale kim jesteśmy dla siebie naprawdę, w takiej swojej esencji, w poczuciu własnej wartości. W ogóle wychodzenie, proces wychodzenia z własnym programem, yy, sprzedaży czegoś online, mówienie o takich rzeczach, które dla mnie samorozwój i moja duchowość i w ogóle taka Odkrywanie siebie to jest bardzo intymny proces i zawsze był takim właśnie, okej, no mogę się podzielić tutaj w kwestii prywatnej, no i zaczął się podcast i później nadszedł na kole-, kolejny etap, mianowicie wyjście właśnie z programem i powiem szczerze, że nie spodziewałam się w najskrytszych marzeniach, że ten, nie marzeniach, ale dosłownie w oczekiwaniach, że to będzie tak emocjonalny proces, że tyle będzie się działo. Dla mnie personalnie. I to było bardzo duże wychodzenie ze strefy komfortu, to było bardzo duże, no teraz jak to już, że tak powiem, <laughs> pierwsze dziecko urodzone i wyszło na świat, no to się działo naprawdę ogrom emocji dla mnie i to było bardzo duże też wyjście ze strefy komfortu. I jeszcze bardziej myślałam, że już <laughs> mówiąc nawet tutaj w podcaście, bo to też było takie odblokowanie na przykład mojego takiego, na ile jestem gotowa mówić o pewnych rzeczach, na ile jestem w stanie w ogóle właśnie na tą nową ścieżkę życiową, żeby zamieniać to w jakąś mo- moją, powiedzmy, nową, um, nie chcę użyć słowa pracę, ale jakąś nową gałąź takiego tego, co robię na co dzień, czym się zajmuję, jakiegoś, powiedzmy, nie wiem, czy zawodu, bardziej właśnie tego, kim jestem i co tworzę, bo uważam, że nasza praca jest przedłużeniem naszej energii, więc wszystko to, co robimy, jest po prostu przedłużeniem nas w kwestii, mówię tutaj, zawodowej. No i bardzo byłam pchnięta do tego, żeby stanąć i odkryć siebie po prostu. Pomijając tego, co już, pomijając to już to, co pokazuję, czy na Instagramie, czy na Facebooku, stanąć w swojej prawdzie. I miałam bardzo dużo testów po <laughs> drodze z tym związanym. No i tak, i to była przygoda. I to, co zobaczyłam, to też, że właśnie bardzo łatwo jest, wiecie, oceniać z, per- z perspektywy też e, po, poczucia bezpieczeństwa i takiego komfortu, w sensie ze strefy komfortu. Um, takiego, taki, i właśnie tego, co sobie gniazdeczka, które stworzyliśmy. Um, I chcąc zmiany, no, trzeba stanąć w, też w odwadze. I mówię to dla każdej osoby, która mm, no właśnie ym, rzuca się na to, aby coś zmienić w swoim życiu i uważam, że to jest no bar, to jest ym, to jest połączenie się właśnie to, co mówię, odkrywanie siebie. No po to tu jesteśmy, po to tu jesteśmy, to stąd czerpiemy tak naprawdę prawdziwe spełnienie, że Łączymy się ze sobą, kochamy siebie, widzimy, kim jesteśmy, zaczynamy oferować światu to, co mamy do zaoferowania od siebie. No właśnie to jest dla mnie to ta autentyczność, stanięcie w tej prawdy. Ale droga do tego często wymaga właśnie zburzenia naszej starej rzeczywistości, e, pozbycia się jakichś właśnie takich e, łatek tożsamości, które stworzyliśmy. I żeby przejść tą drogę, często wymaga to od nas odwagi po prostu, żeby zrobić ten krok, żeby przejść przez to. Bo po drodze mogą się dziać różne perypetie i przychodzić różne emocje. Mało tego, większość osób, też ludzie sukcesu, yy, jakkolwiek definiujemy sukces, yy, albo ludzi, którzy naprawdę właśnie porwali się na takie yy, sięganie po duże marzenia i transformacje, wielokrotnie można zobaczyć, jak mieli na swojej drodze różnego rodzaju, nie chcę użyć słowa challenges, wyzwania, aby dojść właśnie do takiego punktu, gdzie wszechświat sprawdza, no właśnie, na ile jesteś gotowa, na ile chcesz poznać te wszystkie kawałki siebie i będziesz stała w tym, w czym stoisz. Jeżeli mm, wczoraj widziałam zajawkę <laughs> na Netflixie, mi się gdzieś tam przyleciało zajawkę nowego mini serialu o Davidzie Beckhamie i gdziekolwiek nie spojrzymy i nawet z moich prywatnych jakichś rozmów z osobami, które mm, przeszły jakąś drogę i są bardziej, powiedzmy to w cudzysłowie, w jakimś, nie wiem, tam sukcesie, ta droga nie jest usłana różami, ona nie jest, ona nie jest płaska, ona nie jest taka kolorowa, że mamy tylko tęczę, jednorożce i wszystko jest cudownie. Tam były duże wyzwania i często im większe wyzwania, tym bardziej jesteśmy puszowani do tego, tak hardkorowo czasami, żeby sięgnąć w taką głąb siebie, taką naprawdę hardkorową głąb siebie, tego kim jesteśmy i w czym my stoimy. Więc jeżeli chcemy sięgać po marzenia, w pewien sposób musimy się liczyć z tym. Ale nie mówię tego w, w takim kontekście, że mamy się tego bać, mamy o dobra, to już zachęcam wszystkich, żeby siedzieli w strefie komfortu i nic nie zmieniali w życiu. Nie, absolutnie nie. Wręcz przeciwnie. Bo po każdym takim momencie jakimś pełnym wyzwań dopiero widzimy, ile mamy w sobie zasobów, widzimy, jaką, jakie, jaką mamy w sobie moc i odkrywamy to. I tylko po to są te nasze lekcje życiowe. I każdy ma swoje osobiste do przeżycia i sięganie po swoje osobiste zasoby, ale dopiero po przejściu tym i stanięcie właśnie w takim twarzą w twarz z takim, powiedzmy, naszym lękiem albo z tym, czego się baliśmy i z takim, z tą takim jakąś nakładką tego ego naszego, Z jakąś iluzją i wtedy możemy spojrzeć, o kurde, faktycznie, to mi jest niepotrzebne, to jest tylko nakładka. Ja wewnątrz jestem taką i taką osobą. Mam takie zasoby w sobie, mam taką moc. Mam tę moc. <laughs> E, mogliście też o tym słyszeć jako ego death, czyli śmierć ego, albo e, Dark Night of the Soul. E, I, i uważam, że nie ma czegoś takiego, że, że <laughs> nasze ego w pełni obumiera. To też jest jakaś iluzja, bo ono ma swoje świetne sposoby na ukrywanie się i um, wyskakuje <laughs> i chowa się cudownie, bawi się w chowanego genialnie z nami. Natomiast to, co chcę znormalizować, to to, że kiedy to się dzieje i kiedy umierają jakieś części nas stare i odchodzą stare części nas, które tak naprawdę tworzyły jakiś ten obraz iluzji, to czasami jest hardkorowo ciężko. I te emocje, które mogą po, mogą e, po nas przypływać, to jest zupełnie normalne. Więc ten odcinek jest o tym, aby normalizować to. To jest wszystko okej. I można sobie zrobić takie, no niekoniecznie pity, pity party, <laughs> użalanie się nad sobą, ale to jest okej, żeby przeżyć też te emocje i okazywanie czasem słabości jest największą siłą, bo im bardziej tworzymy tą taką nakładkę, że ja jestem silna, to też jest, to, zobaczcie, to też jest nakładka, że jestem silna, jestem niezniszczalna, jestem um, zawsze odważna, tylko nie czuję smutku i to też jest tworzenie pewnego rodzaju nakładki i takiego, takiej tworzenie iluzji. I czasami stanięcie w słabości i pokazywanie swojej słabości jest naszą największą mocą. Pokazanie właśnie, przyznanie się, kurde, jest mi ciężko, kurde, jest mi smutno, nie wiem, jak z tego wyjść. Rozbrajamy w ten sposób też ten mechanizm, który nas trzyma trochę w tych właśnie takich mm, w szponach takiego poczucia, nie wiem, jakiejś beznadziejności i takiego, że utk- jakiegoś poczucia, że utknęliśmy albo utknęłaś, tak? Czasami możemy dosłownie czuć, jakby przychodziła żałoba i jesteśmy, musimy naprawdę opłakać jakąś starą część, która odchodzi. To też jest okej. I to też chcę znormalizować, bo to są wszystkie właśnie aspekty nas. I jeszcze ostatnia bardzo ważna rzecz, którą chcę poruszyć, to to, że um, Warto też wyciągnąć rękę do bliskich osób i pokazać, w czym jesteśmy, powiedzieć, w czym jesteśmy, pokazać w tym poddaniu się właśnie, co dokładnie przeżywamy, bo to też w jakiś sposób jest taka coś, co nas trzyma w swoich szponach, że mamy czuć się samotni w tym, co przeżywamy, w czym jesteśmy. I w dzisiejszych czasach generalnie jest bardzo duże poczucie osamotnienia, takiego, wiecie, kiedyś te społeczności były bardziej zażyte, mm, byliśmy w jakiś sposób bliżej, teraz no jakiekolwiek dane statystyczne mówią o tym, że mamy mniej przyjaciół, mamy mniej bliskich osób, jest, jest takie bardziej e, poczucie jakiejś alienacji, indywidualności, takiej samotności i bycie i przeżywanie rzeczy w samotności to jest jedno i to też jest okej, ale czasem wyciągnięcie ręki i pokazanie właśnie tego aspektu nas jest czymś, czego najbardziej potrzebujemy i to jest stanięcie właśnie w takiej mocy, wyciągnięcie ręki. Więc, e, więc może to jest to, czego właśnie ty też potrzebujesz. Powiedzenie takie serio, od serca, co się przeżywa. Bez chęci, bez oczekiwań tego, żeby ktoś nas pomógł, nas uratował, bo to nie o to chodzi. Czasami podzielenie się szczere, w czym dokładnie jesteśmy, co się w nas dzieje, jaka, jaką zmianę przychodzimy, jaką transformację, jakie mamy emocje. Opis emocji bez oczekiwania, aby ktoś zareagował w pewien sposób. Po prostu nas wysłuchał, bo często po prostu chcemy być wysłuchani i zobaczeni. Dzisiaj krótko zwięźle na temat, zamykam się w trzydziestu minutach. Ściskam Was i pięknego dnia życzę. Buziaki.